Nie wierzę, to nowy iPhone! A to nie wygląda jak nowoczesny gadżet. Jakiś znajomy zapach. To czekolada! Smacznego! A ja pobawię się moim nowym iPhone'em. Halo? Dlaczego nic nie słyszę? Przykro mi to mówić, ale to też jest czekolada. Patrz. Jest pyszny. Nie mogę się oderwać. Wszystko zjadłaś. Gdzie jest nasze jedzenie? Wydaje się, że brakuje tylko mojej porcji. Ale dobrze, że moja jest na miejscu. Ten Twix wygląda tak apetycznie. Jest taki chrupiący. Ja też nie zamierzam siedzieć głodna. Chelsea, daj mi jednego batonika. Dzięki. Zaraz zrobię z niego coś większego. No od razu lepiej. Jak dużo czekolady. Chelsea, czego chcesz? Podziel się. Nie ma mowy. Ty chciwusko. Dobra, dam ci nauczkę.
What?
Żegnaj, koleżanko. Teraz cały baton jest tylko mój. Wow, czekoladowa kukurydza.
What?
Popcorn wygląda o wiele lepiej. Nie mogę przestać go jeść. Szkoda, że ja go nie dostałam. Okej, zjem swoją kukurydzę. Jest całkiem niezła. Została już tylko sama kolba. Mam pomysł. Wiem, co zrobię. Włożę tę kukurydzę do doniczki i podleję.
What?
Wow, wyhodowałaś nową kukurydzę. Też tak zrobię.
What?
Wsadzę to tutaj i podleję. Ojej, trzęsienie ziemi!
Moje płatki śniadaniowe nie wyglądają zbyt apetycznie. A moje są niesamowite! Uwielbiam czekoladowe chipsy. Rozpływają się w ustach. Nie chwal się tak. Mam nadzieję, że smak tych płatków mnie nie zawiedzie. Z mlekiem są w porządku. Wow, złoty łańcuszek! Muszę go przymierzyć. Ja też mam coś w swoim talerzu. To żałosna podróbka. Ale zaraz to naprawię. Myślę, że mi pasuje. Jaki mały burger. Nie to, co twój, Emma. Dobra, zjem to, co mam. Nie wiem, jak się zabrać do tak wielkiego burgera. Chciałabym spróbować, ale wiem, że usłyszę odmowę. Wygląda na to, że znowu potrzebuję czarodziejskiej różdżki. Nie chcę takiego małego burgera. Ojej, jak mogłam nie zauważyć tych słodkich frytek? Pyszności! Wolałabym kolę niż mentosy. Sorry, ale kola jest moja. Jakiś dziwny kolor.
What?
To czekolada! Może moje mentosy też są jakieś dziwne? Też wyglądają jak czekolada. Tak, można je połączyć z kolą. Wiedziałam, że jak zwykle odmówisz. Dlatego przygotuj się na niespodziankę ode mnie. To jest oburzające!
Oh, man!
Uwielbiam takie słodycze. Wyglądają lepiej niż moje płatki śniadaniowe. Jestem pewna, że ich smak jest nieporównywalny.
Oh, really?
Tu jest tylko kilka kulek. I wyglądają jak karma dla kotów. Ostatnia. Jaka szkoda. Poczęstuj mnie, Emma. Już mi się znudziło powtarzać nie. Co ty zrobiłaś? Nie miałam wyjścia.
To jest naprawdę dobre. Ekstra. Jakie piękne koraliki. A ja mam naszyjnik. Moja intuicja podpowiada mi, że to czekolada. Zgadłam. Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. Jak boli! To prawdziwy naszyjnik. W środku muszą być kamienie. Wow, to perły. To jest lepsze niż czekolada. Za wcześnie się cieszysz, Emma. Zobaczymy, co teraz zrobisz. Dlaczego mój naszyjnik się rozpadł? Nie wiem. To najgorsze, co mogło mnie spotkać. <laughs> Widzę, że dziś nie masz szczęścia. Tylko spójrz, jakie mam dojrzałe truskawki. Będą idealnie pasować do czekolady. Bosko. Może czekolada sprawi, że moja cebula będzie smakować lepiej? Nie, jest bardzo gorzka i ohydna. Dlaczego tylko ja mam cierpieć? Emma, oddychaj głęboko. Moje oczy łzawią mi, nic nie widzę. Świetnie, dzięki temu nie zauważysz, że czegoś brakuje. Odłóż to na miejsce, Chelsea. Albo oberwiesz. Znowu cebula? Skąd ona się wzięła? Smacznego! Hej wszystkim, mamy nowy kulinarny challenge. Dowiedzmy się, czego chce mała Phoebe. Super, chcę koktajl.
Okay.
Zrobi się. Muszę wlać trochę mleka do blendera, a potem wrzucić gałkę lodów czekoladowych. Świetnie. A teraz najlepsze. Czarny węgiel. To sprawi, że moje kakao będzie najciemniejszym na tym i tamtym świecie. Węgiel jest niewiarygodnie pyszny. A teraz wszystko mieszamy. Wow, jaki piękny czarny kolor. Rączka, przynieś szklankę. Idealnie. Przelewamy kakao i na górę dajemy bitą śmietanę.
To będzie niewiarygodnie pyszne. Muszę jeszcze dorzucić troszkę żelkowych pająków. Gotowe. Wednesday, twoje czarne pomysły zawsze wyglądają dziwnie. Lepiej ja wam pokażę moje idealne kakao. Będę potrzebować syropu truskawkowego, uwielbiam go. Zanurzam szklankę w syropie. Wspaniale. A następnie kulka czerwonych jak moje oczy lodów i dużo mleka. Wszystko wylądowało w blenderze i mieszamy. Będę też potrzebować troszkę lodu. Tyle wystarczy. Wlewam koktajl. I wszystko gotowe. Wkładam do szklanki słomkę i można próbować. A ja jeszcze nic nie wymyśliłem. Nie mogę myśleć na pusty żołądek. O, ta czaszka wygląda jak ta, z której ostatnio wyjadłem mózg. Zjem też oko. Wrzucę tutaj. A teraz potrzebuję napoju gazowanego. Muszę to jakoś otworzyć. Ale nie mogę. Pomóż mi. Dziękuję. Nalewam napój do szklanki z oczami. Pyszne. A tę puszkę można przebić. Oj, <laughs> to zabawne. Wy też się dobrze bawicie. Naleję troszkę do mojej szklanki. Muszę tylko dodać gałkę lodów. Gotowe. Jestem taki podekscytowany. Próbuj.
Wszystkie koktajle wyglądają tak fajnie. Chcę zacząć od tego.
What?
Dlaczego jest w nim tyle żelkowych oczu? To dziwne, ale dobra, spróbuję. Lody o smaku limonki. A żelkowe oczy są takie pyszne. Smakuje mi ten koktajl, jest naprawdę fajny. Zjem to do końca.
Cool.
Ekstra. A co tu jest? Ten pająk wygląda słodko. Spróbujmy samego koktajlu. Fuj, ochyda! To jak koktajl z węgla. Mój język jest cały czarny, do bani.
No.
A co tu mamy? O rany, wygląda świetnie. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Smaczny. A co jest na szklance? To syrop truskawkowy. Może być. Muszę wybrać zwycięzcę. Wybieram zombie!
Co? Wygrałem? O, może przytulasek?
Co zrobimy tym razem? Czy Phoebe już zdecydowała? Tak, to będzie burger, super!
Dobry wybór. Pozwól, że zrobię ci mojego najpyszniejszego burgera. Ta bułka jest okropna, ale moja czerwona wygląda oszałamiająco, prawda?
Nic specjalnego, ja znajdę coś pod stołem. Ale tu dużo śmieci, o co to? Skórka od banana? Nie potrzebuję jej. Potrzebuję bułki. O, znalazłem idealną. Jest wspaniała. Patrzcie, znalazłem bułkę pod stołem.
Jest okropna.
Co to znaczy okropna? Jest super. Pokroję tylko troszkę warzyw. Zapomniałem, jak fajnie jest operować nożem. Zombie, przestań! Chociaż nie przestawaj, podsunąłeś mi świetny pomysł.
Wezmę te warzywka do mojego burgera.
Teraz usmażę kotleta. Świetnie, mamy idealnego kotlecika. Kładziemy go na burgerze. Teraz musimy dodać troszkę pomidora. Dobrze, że mam ostre pazury, których mogę użyć do pokrojenia wszystkiego, co chcę. A mój ser będzie miał zęby. Kładę go na kotlecie, a na wierzchu przykrywam bułką. Następnie wbijam czerwone rogi z papryczek i oczy. Idealny wampirzy burger jest gotowy.
To jest po prostu śmieszne. Pokażę wam prawdziwego burgera. Będę potrzebowała mojego ostatniego wynalazku, łapacza piorunów. Mogę go użyć do złapania wszystkich piorunów w okolicy i ożywienia, to znaczy usmażenia kotleta. Muszę tylko złapać odpowiednią falę. Hurra, udało się! A, co za moc! Mój kotlet zrobił się w kilka sekund. A teraz przygotujmy bułki. Są oczywiście czarne. Dodamy troszkę sałaty. A następnie kotleta, ser i pomidora. A z tej papryczki wytnę naprawdę ostre zęby. I gotowe. Teraz potrzebuję troszkę frytek. Użyję ich do zrobienia nóg mojemu burgerowi. Ale muszę je najpierw pomalować na czarno. Gotowe. Dorzucę jeszcze żelkowe oczy. Zawsze robią robotę. I mamy to.
Znowu tak szybko wszystko ogarnęliście? A ja potrzebuję więcej śmieci. Wow, znalazłem coś bardzo, bardzo smacznego. Wirus! Z jego pomocą stałem się zombie. Mam nadzieję, że mała Phoebe też się nim stanie, kiedy spróbuje mojego wirusowego burgera. Położę tu rękę i wyleję na nią troszkę odpadów. Przykrywamy i gotowe.
Wow, wszystkie burgery są takie interesujące. Ale chcę zacząć od tego. Wygląda słodko. Super! Pyszny. A co tu jest? Frytki? Ekstra. Palce lizać. Spróbujmy też samego burgera. Jest przepyszny. Wednesday, masz talent.
Wiem. A co my tu mamy? Zombie się postarał. Więc spróbuję chociaż troszkę. Ojej, czy ta ręka żyje? Puść mnie!
Coś jej nie posmakował mój burger.
To było okropne! Wybieram Wednesday jako zwycięzcę. Nie miałam wątpliwości, że nie mam sobie równych. Pozostaje zobaczyć, czego Phoebe chce tym razem. O, to pancake'i! Przygotujmy je.
Okay.
Myślę, że to nic trudnego. Zaczynajcie! Wpadłam nawet na pomysł, kogo chcę narysować ciastem naleśnikowym. Mojego słodkiego pupilka skorpiona. Nie podglądajcie, zaczynam rysować.
Ja też mam pomysł. Zrobię pancake'i w kształcie nietoperzy. Są takie słodkie. Jestem pewien, że Phoebe też je pokocha. Muszę tylko ostrożnie obrysować nietoperza. Gotowe. Możesz lecieć. Pa, pa! Zrobię jeszcze kilka nietoperzy. Wkrótce skończę. O rany, nietoperze! Jem je na śniadanie. A co ja zrobię? Racja, mam tu zapas mózgów różnych mądrych ludzi. Teraz powinienem zjeść mózg artysty, żeby narysować najlepszą pracę z ciasta naleśnikowego. Mój okropny, gnijący mózg wyjmujemy, a ten wkładamy. Mam nadzieję, że to zadziała. Zamykamy. Co to za ciało?
Brzydko pachnę, jestem troszkę zielony, ale nie szkodzi, zaraz to naprawimy. Już lepiej. Muszę narysować artystycznego pancake'a, zaraz powstanie arcydzieło. Wyszło niewiarygodnie pięknie. Voila! Trzeba tylko połączyć wszystkie elementy. Prawdziwe dzieło sztuki, cudownie! No, zombie dał czadu, niesamowite. A ja muszę ściągać moje nietoperze. Pomyślałem, że zrobię fajne eklerki z pancake'ów. Troszkę bitej śmietany. I przykrywamy. To musi być pyszne. Teraz trzeba skropić wszystko syropem truskawkowym. Gotowe. O, mam pomysł! Chcę przestraszyć zombie. Wypiję twoją krew, jeśli jest zrobiona z syropu truskawkowego. Haha! Naprawdę? No nieźle. Ale mój pancake jest o wiele lepszy. Mam tu arcydzieło.
Nadszedł czas, abym złożyła mojego skorpiona. Łączymy wszystkie elementy i mamy. Idealny. Phoebe też go pokocha.
Come on!
Coś mnie w nosie kręci. O, psik! Oj, wszystko jest w smarkach. Będziesz musiała zjeść takiego pancake'a.
Wybiorę z zamkniętymi oczami. Chcę to. Ojej, co to jest? Na wierzchu jest coś rozlane. Może to syrop? Nie, to smarki. To obrzydliwe. A co zrobiła Wednesday? Jaki słodki naleśnikowy skorpion. Muszę go spróbować. No, taki sobie. A co zrobił wampir? Wow, to małe nietoperze. Jak fajnie latają.
Pobawię się nimi troszkę. La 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 la. Jakie pyszne. Uwielbiam to. Chcę więcej. Prawdziwa uczta. Już zdecydowałam, że wampir wygrywa.
Hurra! Moja pierwsza wygrana! Dziękuję, Madame Phoebe.
Hurra, jesteśmy w kinie. Zatrzymajcie się stać. Pokażcie mi swoje bilety. Tak, oczywiście, Jack, wyjmij je. A, bilety, oto one, proszę.
Please.
Okej, wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Możecie wejść. Bardzo dziękujemy. Film już leci, siadajcie szybko. Cóż za ekscytująca fabuła, świetnie. A przy okazji popcorn jest przepyszny. Tak, mnie też smakuje. No ten film to bomba. Czemu się tak bawię z tym popcornem? Mogę przecież zjeść wszystko od razu. No i koniec. Zawsze się tak spieszysz, Chelsea. Jack, masz prawie pełne wiadro. Wezmę troszkę. Co ty robisz? Zabieraj ręce. No i zobacz, rozsypałaś cały popcorn. Wszystko w porządku? Myślę, że już czas, żebyście stąd poszli. No dalej, wstawajcie. Pomogę wam. Od tego filmu nie można się oderwać. Hej, dokąd nas zabierasz? Widzę, że lubicie jeść, więc proponuję, żebyście wzięli udział w challenge'u. Nie mam pojęcia, co nas czeka. O, jakieś karty. Spójrzmy, co to. No to zaczynamy. Muszę jeść powoli. A ja będę musiał jeść szybko. No to mi się podoba. U mnie złoty środek. No nieźle. Jakie dania nas czekają? Makaron, super! Wygląda pysznie. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Pozwólcie, że zacznę. Zobaczmy, co tu mamy. A, pałeczki! Chyba trzeba je rozpakować. Okej. Starannie, powoli. Bo dlaczego miałabym się spieszyć? Kurczę, to chyba trochę potrwa. Chyba już zacznę. Głupie pałeczki, nie można ich rozdzielić. O mało nie połamałem sobie zębów. Jesteś po prostu mięczakiem. Nie mogę to zrobić. To boli, uderzyłeś mnie prosto w czoło. Przepraszam, to było przypadkowo. Jak mam jeść jedną pałeczką? Postaram się nawinąć trochę makaronu. To był zły pomysł. Jakie piękne pałeczki.
Oh no!
Nawet Mary zacznie jeść, a ja wciąż jestem głodny. Dobra, mam tego dosyć. Jak dużo makaronu nawinęło się na pałeczki. Dlaczego nie wpadłem na to od razu? Dobre? Jest po prostu pyszny. To najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłem. A jak tam Mary? Te pałeczki mnie fascynują.
Myślę, że nie powinniśmy się o nią martwić. Lepiej zjem swój makaron. Będę potrzebowała serwetki. Teraz można zaczynać. Zobaczymy, jak sobie poradzisz z pałeczkami. Po co je wyrzuciłaś? Nie potrzebuję ich, lepiej wezmę sztućce. Są łatwiejsze w użyciu, no to zaczynam. Kurczę, ten makaron ciągle spada. Widelec i nóż też się nie sprawdzają. Trzeba wymyślić coś innego. Mam pomysł. Zjem go tak po prostu. Jak na razie wszystko idzie mi świetnie. Jest pyszny. Udało się. Już nic nie mam. Dobrze się spisałaś, gratulacje. A jak tam Mary? O, makaron. Od dawna chciałam go spróbować. W końcu jest w moich ustach. Co za boski smak. Podkradnijmy jej porcję, ona i tak nic nie zauważy. Chcę się cieszyć każdym kęsem. Dziwne, gdzie się podział mój makaron? Widzieliście coś? Aj, to boli. Dobrze wam tak, następnym razem nie będziecie podkradać cudzego jedzenia. Ona ma rację. Nowa runda, wspaniale! Zobaczmy, co tu mamy. Znowu wolne tempo. Dobra, przyzwyczaiłam się. A mnie średnie tempo nie przeszkadza. A ja jestem całkiem zadowolona z szybkiego. Patrzcie, to pizza! Wow, jest na niej tyle sera! Niesamowite! Od razu zgłodniałem! Jestem podekscytowana. Dość gadania, bierzmy się do jedzenia. Jak zwykle jestem pierwsza. Pospiesz się, Mary. Zacznę od tego fragmentu, który spodobał mi się bardziej niż inne. Ach, jak pięknie ciągnie się ten ser. Chelsea, nie jestem gotowy, żeby czekać na nią wiecznie. Uważam, że ten plasterek jest za mały. Dwa będą w sam raz. Ale masz apetyt. Ta pizza jest przepyszna. Chyba ułożę wszystkie kawałki jeden na drugim i zjem je wszystkie naraz. Wyszła piętrowa kanapka z pizzy. Jack, co za tempo. Muszę się od ciebie wiele nauczyć. Brawo. Mógłbym jeść jeszcze szybciej, ale mam ochotę trochę rozciągnąć tę przyjemność. Teraz ty, Chelsea. Co mam robić? Wiem! Zamierzam zwinąć tę pizzę w roladę. Super pomysł! Teraz mogę ją zjeść w 2 sekundy. Coś poszło nie tak. Pizza utknęła mi w ustach. Nie martw się, pomogę ci. Dzięki, nie było mowy, żebym ją ugryzła. Uratowałeś mnie.
A teraz to, na co tak długo czekałam. Pizza jest już prawie w moich ustach. Dokąd ona uciekła? Ups, chyba spadła, już nic jej nie uratuje. Został mi tylko kawałek. To smutne, ale to lepsze niż nic. To wszystko, skończyłam. Zawsze masz pecha, Mary. Co to? Kaktusy? Są kłujące. Nie wiem, jak mamy je zjeść. Boję się, nie chciałbym mieć dziury w języku. Wygląda obrzydliwie. Nie wydaje mi się, żeby smakował dobrze, ale jestem gotowa, by wziąć się w garść i zacząć działać. Nie mam nic przeciwko temu. Powodzenia, Chelsea. Najpierw musimy sprawdzić, jak bardzo kłujący jest ten kaktus. Dajcie mi trochę czasu, zaraz się dowiem. Obawiam się, że będziemy musieli długo czekać. Do dzieła, Mary. Dobra, spróbuję. A, mój język! Jak to bardzo boli. Chelsea, spójrz na to. Nie poddam się tak łatwo. Zaraz rozprawię się z tym kaktusem. Czuję, że będzie gorąco. Masz rację, Jack, ale on sam o to prosił. Tak lepiej. Nie spodziewałem się tego po Mary. Boję się. Zabierzcie mnie stąd. Jesteś zbyt podatny na stres, Jack.
Wow!
Odegrałaś się na nim całkiem nieźle. Co tak hałasujecie? Co tam się dzieje? Nie przeszkadzaj sobie, Chelsea. W przeciwnym razie nigdy nie uda ci się skończyć. Oto stoimy twarzą w twarz. Jakie to gorzkie, ochyda!
Gross!
Aż strach sobie wyobrazić ten smak. Wkrótce sam się przekonasz. Możesz zaczynać, Jack. Niech Chelsea skończy pierwsza. No Chelsea, pospiesz się dalej.
Okay.
Wygląda na to, że nie ma wyjścia. Mój palec, to boli! O, chyba zdmuchnąłem igiełkę. Spróbuję jeszcze raz. Świetnie, to działa! Kaktus jest całkowicie czysty, teraz mogę go spróbować. Mary, miałaś rację, to wcale nie jest dobre. To jest obrzydliwe. Sprawia, że mam ochotę to wypluć i umyć język. Wiem, co masz na myśli. Zbliżam się do kaktusa. W końcu się spotkamy. O nie, to boli! Ukłułam się w palec. Dużo czasu jej to zajmuje. Mam pomysł. Po prostu obetnę wszystkie igły nożyczkami. Spróbuję. Trzeba troszkę nad tym popracować, ale działa. No i proszę, znowu utknęliśmy tu na długo. Myślę, że lepiej użyć pensety. Pomogę ci, Chelsea. A ja proponuję maszynkę. To najszybszy sposób na cięcie igieł. Udało się, Chelsea, nie musisz dziękować. Została tylko jedna igła. Gotowe. Mamy to. Można próbować. No dalej, Chelsea, wierzymy w ciebie. Dlaczego to zrobiłeś, Jack? Chciałem ci